Jesteśmy po prostu szczęściarzami, że możemy być waszymi przyjaciółmi, bo czujemy wielkie dobro, które płynie od was.
Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie.
Osiem tysięcy po raz. Trzeci sprzedane, brawo! pięćset złotych. pięćset złotych, dwie płyty plus książka. Z dedykacjami. Rzecz dodatkowa. Kto z Państwa chciałby sobie taki prezent zrobić? Pan?
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.